Hej Kamsiaki, tutaj Wika i witam Was w ostatnim vlogu z Turcji. Zostały mi dwa dni do wylotu do domu i szczerze myślałam, że będę miała takie: nie, ja nie chcę wracać do domu, ja nie chcę wracać na lekcje, nie chcę wracać do szkoły, nie chcę wracać do mojego normalnego życia, ale szczerze, <laughs> szczerze już bym mogła wrócić. Jakby dzisiaj miał być mega fajny dzień, bo mieliśmy jechać do Pamukkale e, i to jest takie historyczne miasto i tam jest mega, mega ładnie. Więc wiecie, już od tygodnia byliśmy nastawieni, że my tam dzisiaj jedziemy. O, niestety nie zebrała się liczba osób, żeby pojechać. Więc zostaliśmy i dzisiaj spędzamy kolejny normalny dzień w hotelu. I ja nie powinnam narzekać, słuchajcie. Jakby wiecie, ja, mój dzień tutaj wygląda jak po prostu... Nawet nie wiem, do czego to porównać. <laughs> No ale wstaję sobie na śniadanko, idę na siłownię, idę popływać, um, wiecie, jem lunch, mam czas na naukę, mam czas na pogadanie z kim tam chcę yy, przez telefon, mam czas zrobić drzemkę popołudniową, mam czas sobie pochodzić po plaży, kolacja i tak wygląda mój dzień, nie? Więc niby wszystko super fajnie. Cały czas cieszyłam się z tego, jak tutaj jest, yy, i cały czas miałam takie, że ej, super, że gdzieś jestem, coś robię, nie jestem w szkole i w ogóle. Dzisiaj mam jakiś taki kryzys, że po prostu wstałam później niż zwykle. Chciałam zrobić dzisiaj dwa kitki, miałam taką ochotę zrobić dwa kitki, yy, zgubiłam jedną gumkę w basenie, więc nie mam gumek do dwóch kitków, także mam jeden. Miałam mieć dzisiaj świeże, umyte włosy, ale ostatecznie wczoraj wieczorem ich nie myłam, no bo nie jedziemy na wycieczkę, więc umyję dopiero jak zmoczę już po basenie. Um, I nie wiem, nie, jakoś miałam dzisiaj nie mieć siłowni, pewnie pójdziemy z moją mamą na siłownię, ale tak jakoś y, ten poranek jest taki, wiecie, ta pogoda tutaj ogólnie jest pochmurna i zimna, a kąpanie się w basenie to jest krioterapia, naprawdę. To jest mega zimna woda w basenie i jest dosyć zimne powietrze. Jak widzicie, ja na śniadanie idę w bluzie, więc to też jakoś tak nie zachęca, nie wiem, nie wiem, słuchajcie, yy, to będzie vlog już taki, taki. <laughs> Mając jeszcze jeden odcinek z Turcji, było ciepło, jeszcze po prostu świeciło słońce i było fajnie. Dzisiaj już nie świeci i jakoś już nie mam siły po prostu na ten dzień. Także zobaczymy. Może jak jest taki poranek, to później będzie fajnie. Oby. To ogólnie będzie vlog pewnie z najbliższych trzech dni. Um, dzisiaj sobie trochę do Was pogadam, będą jakieś update'y, tutaj nie będzie widoczków i muzyczki, tu po prostu co jakiś czas coś Wam powiem.
Um, no i jutro jest ostatni dzień, więc zobaczymy, czy będę się cieszyć, czy płakać. No i potem pewnie wam zrobię update, że jestem w domu, nie? Przez tydzień nie wstawiałam filmików dłuższych, za co przepraszam. Jutro już się pojawi. Znaczy, jak to oglądacie, to już się dawno pojawiają, ale wiem, że zrobiłam tydzień przerwy, nie miałam w planach go zrobić, ale po prostu mam dużo, bardzo dużo materiału, żeby wstawiać, ale mam bardzo mało czasu i motywacji do, mo- do montowania. Montowanie, montowanie jest dosyć <laughs> wymagającym procesem. Także dobra, już wam nie marudzę. Na moich filmikach ma być pozytywna energia, a nie kurde marudzenie. Ne, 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 ne. Powinnam się cieszyć, że tu jestem, więc e, lecę na śniadanie i widzimy się później. Miłego oglądania. Dzisiaj jest wreszcie ten dzień, że postanowiłam się pomalować. Także widzicie mnie już dzisiaj ogarniętą. E, mogę wam opowiedzieć dzisiejszy dzień. Byliśmy na śniadaniu, byłam z moją mamusią na siłowni. Dzisiaj robiliśmy dolną partię ciała i serio to był hardcore, ale zrobiłyśmy. Także I'm proud of myself, że na wakacjach trzymam się gdzieś do mojego planu treningowego. E, plus też miałam okazję skorzystać z maszyn, jako że e, ja zazwyczaj nie ćwiczę na maszynach ze względu na treningi domowe. Potem poszłam z moim tatą na basen. Także po prostu sportowy poranek się udał, wszystko poszło zgodnie z planem. Tak mniej więcej wygląda każdy mój dzień tutaj i szczerze ma to jakiś sens, nie? I pierwszy raz będę używać tego czegoś, także otwieramy. W sensie nie wiem, jak to otworzyć. Mega to super ogólnie. Jak zwykle już dziesięć innych tematów, nie? No to co do mojego dnia, to poszliśmy na ten basen i było tak zimno, dosłownie. Kto przechodził, ktoś to się z nas śmiał. Ratownik po prostu miał takie zimno, nie? No zimno. Potem szedł jakiś fotograf i ma takie, że no ciepło jest, nie? No i to takie, że gorąco. Także ogólnie <laughs> zamarzaliśmy. Jak ja normalnie staram się chociaż zrobić dziesięć razy, tak wiecie, raz, dwa, trzy, to dzisiaj zrobiłam tak z siedem i miałam takie, nie, ja zaraz zamarznę, ja po prostu wychodzę. Wyszłam i zrobiłam taki długi, ciepły prysznic, uzdrowiło mnie to. No i przy okazji się trochę ogarnęłam, także jestem troszeczkę ogarnięta. <laughs> Tylko troszeczkę, bo muszę dokończyć makijaż, ale przysięgam, nie malowałam się od początku wyjazdu i tak miałam ochotę się dzisiaj pomalować. Yy, I nie ma słońca, więc dałam sobie troszeczkę więcej różu, żeby było opalona. Nie wiem, jakoś podobam się sobie dzisiaj. Może dlatego, że od paru dni po prostu cały czas chodziłam nieogarnięta. Dzisiaj mieliśmy jechać na wycieczkę, więc przez to, że nie jedziemy, a dzisiaj miałam się ogarnąć, tak się dzisiaj ogarniam. Już kurde, jestem na wakacjach, muszę mieć jakieś ładne zdjęcia na Instagrama. Nie no, zobaczymy szczerze, czy w ogóle jakieś będę miała.
Coś tam na razie wstawiłam na swojego, wiecie, takiego prywatnego, ale yy, zastanawiam się, czy serio nie uruchomić Instagrama od kanału, bo jak wiecie, ten Instagram istnieje, kto nie wie, to tutaj proszę bardzo, jeszcze nic na nim nie ma, ale jeszcze zastanawiałam się, czy nie iść w niego w taki typowy content taneczny i tylko wam tam rzeczywiście nie wstawiać rzeczy z tańców. Um, także <laughs> zastanawiam się, co z nim zrobić trochę. I ja nie umiem w Instagrama, nie rozumiem algorytmu Instagrama. To znaczy tak, innych platform w sumie też nie rozumiem. Patrząc na to, jak niektórzy budują kurde karierę w pół roku, a ja to nie wiem, nie wiem, ja już dwa lata nagrywam. Coś mi chyba nie idzie. Aczkolwiek nie narzekam na to, bo ja i tak, tak czy siak po prostu lubię z wami gadać, to, to no, ja się chyba nie powinnam wypowiadać o algorytmach ogólnie. Dobra, bo ja miałam wam opowiadać dzień, a teraz wam opowiadam wszystkim innym, tylko nie o dzisiejszym dniu. Także opowiadam wam dzień i przy okazji próbuję z daleka pomalować rzęsy. Nie wiem, jak to wyjdzie, ale próbujemy. Także ja e, potem wzięłam właśnie sobie ten prysznic, poszliśmy na obiad i po obiedzie poszłam z moją mamą do takiego baru, ale kawiarnia, w sensie nie wiem, taki bar i kawiarnia w jednym trochę. I tam przez dwie godziny starałam się uczyć, zrobiłam angielskie, zrobiłam matematykę i też trochę y, pomontowałam. Ja przepraszam, ja naprawdę przepraszam za te niewstawione filmy. Także stwierdziłam, że biorę się w garść, serio. I teraz z moimi rodzicami jadę do miasta, do sklepu. Także tak się prezentuje gotowy make-up look. Tutaj macie z moim outfitem. Trochę go nie widać, może wam jeszcze coś potem nagram. I co, ja lecę na zakupy i widzimy się później. Pa! Nie wiem czemu, za każdym razem, ale to autentycznie za każdym razem się z wami żegnam. Ostatni update w tym pokoju. Nie wierzę, że to jest ostatni dzień. Jutro wracam do domu. Dobra, czekajcie, pójdziemy do łazienki, bo tam będzie lepsze światło. Bo nagrywam w łazience, ale w łazience się nagrywa najlepiej, bo tu przynajmniej jest jakieś światło, a wieczorem w moim pokoju to jest tam jakaś cała żółta po prostu, także nagrywamy tutaj. Ogólnie jest jakaś, yy, nie wiem, która jest godzina. dwudziesta pierwsza dwadzieścia. O pierwszej trzydzieści wyjeżdżam z hotelu, także ja już dzisiaj spać nie idę ogólnie. Muszę się spakować i tak, także idę się umyć i już po prostu kończymy ten dzień. Ogólnie czajcie to, ja nie wiem, co się dzisiaj wydarzyło, ale y, byłam z moim tatą na basenie, nie? I tam koło tego basenu przechodził fotograf. Ja go ogólnie już kojarzyłam, nieraz go na terenie tego hotelu widziałam, także jakby wiecie, wiedziałam, kim on jest. I patrzę, że on zaczął mi robić zdjęcia. Ja mam takie, <laughs> co jest, nie? Także się tam uśmiechnęłam do tego zdjęcia, no bo kurde robi zdjęcia, chcę jakoś dobrze wyjść, nie? I on mi zaczął gadać jakieś pozy, jakie ja mam robić. Więc ja tam zaczęłam robić to, co on mi mówi. I mój tata tak patrzy na to i ma takie, że jak coś, to on za to nie płaci. I mam takie, <laughs> okej. Okay. I ja mówię, że no, że jak coś, to jakby ja nie mam pieniędzy, nie? I że czy coś w tym stylu. No i on ma takie, że nie no, luz, on tam porobi zdjęcia. Ja sobie potem mogę przyjść do niego, zobaczyć, jak mi się spodobają, to wtedy zdecyduję, czy ja chcę.
Chill, no to robimy sesję. Zrobiliśmy tą sesję i ja tam popozowałam, w ogóle zrobiłam wszystko, co tam chcę. I mam takie, dobra, no to tam, wiecie, wieczorem przyjdę. Taki był plan. I rzeczywiście jak szłam z moją mamą na kolację, to on mówi, że no dawajcie, chodźcie, zobaczycie zdjęcia. I ja mówię, dobra, to tam po kolacji przyjdziemy. I po tej po kolacji przyszłyśmy yy, i zobaczyłam te zdjęcia, ale oczywiście ja nie wzięłam pieniędzy w ogóle, nie byłam z takim nastawieniem, żeby cokolwiek kupować. Chciałam po prostu zobaczyć, jak to wyszło, nie? Zobaczyłam te zdjęcia i on y, się pytał o mój telefon i żeby mnie przegrać. I ja tak mówię, że no, ale ile to będzie kosztować? On takie, że nie no, luz to będzie za darmo, bo w zasadzie to on je zrobił, a nie, że ja chciałam te zdjęcia. Więc jeśli ja bym chciała jakąś płatną sesję zdjęciową, no to spoko, jakby wtedy możemy zrobić. Ale w tym wypadku, no to jakby on płaci za, y, <laughs> jakby nie płacę za te zdjęcia, bo to on je tak naprawdę, wiecie, tak jakby zaproponował. Więc spoko, przegrał mi te wszystkie zdjęcia na telefon, także mega miło. I jeszcze na koniec, czajcie, dał mi taką zakładkę, takie piórko i to jest tak ładne. Ja wam to zaraz pokażę, jak będziemy w pokoju, ale jakby, nie wiem, mega miło. <laughs> Także y, dostałam zdjęcia za darmo. Ogólnie, szczerze, te zdjęcia mi się średnio podobają. Jakby nie podoba mi się totalnie, jak ja na nich wyszłam. I nie wiem, jakby one są motywacją dla pracowania nad sobą. Naprawdę, naprawdę przysięgam. Ja się zastanawiam, czy ich sobie na tapetę nie ustawić, żeby po prostu wiedzieć, jak ja chcę wyglądać w swoim życiu. <laughs> Aczkolwiek y, mega miła ogólnie sytuacja i no, zaśmiałam się. Także to było z takich y, śmieszniejszych rzeczy, które się dzisiaj wydarzyły. Um, a tak poza tym to dzisiaj było ciepło. To jestem w szoku, naprawdę, nie? Dzisiaj było ciepło, dzisiaj było słoneczko. Dzisiaj dwa razy byłam na basenie, byłam na siłowni e, i z-, leżałam sobie dzisiaj dużo na plaży. Opalona jakoś może za bardzo to nie jestem, ale no też, e, wiecie, w dwa dni słońca to ciężko się opalić, nie no, tak, tak z trzy dni słońca były. Ale dzisiaj była naprawdę najładniejsza pogoda, także na zakończenie, na pożegnanie. Także no, mm, myję się, pakuję się i niedługo wyjeżdżamy do domu. Do zobaczenia w Polsce. Hejka, ogólnie znowu Was witam w ciemności, w żółtym pokoju, ale to jest ostatni szybki update w tym pokoju. Jest godzina dwudziesta czwarta. Za godzinę mnie już tu nie będzie, także jestem w trakcie pakowania i słabo mi idzie, powiem Wam, już mi się tak nie chce. Moi rodzice śpią, bo stwierdzili, że chcą się trochę wyspać, a ja stwierdziłam, że nie, ja sobie posiedzę. Także muszę się do końca spakować i wyjeżdżamy. <laughs> Nie wiem szczerze co powiedzieć, nie wiem, czy się cieszyć, czy płakać. Trochę się cieszę, bo no, jest po prostu <laughs> Dużo osób, za którymi tęsknię i za moim kotem też się cieszę. Szkoda mi będzie tej pogody, szkoda mi będzie tego trybu życia, ale czas wracać do normalności. Także pakuję się i jedziemy. O pierwszej trzydzieści mamy transfer um, na lotnisko. Będziemy jechać tak pewnie z dwie, dwie i pół godzinki. Czwartej będziemy na lotnisku, o godzinie szóstej trzydzieści mamy lot, więc koło ósmej powinniśmy być. Także gdzieś o dziewiątej wyjedę i około dwunastej będę w domu. Taki jest plan. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to tak to będzie wyglądało. Także, no co, pakuję się i jadę. Zrobiłam dosyć duże zakupy, bo byłam wczoraj w sklepie. Zapomniałam wam chyba odpowiedzieć, nie wiem, ale byłam w sklepie. Większość rzeczy ogólnie pokażę wam, jak już yy, będę w domu po prostu. Bo to jest dużo prezentów też i tak dalej, dużo rzeczy dla siebie, ubrań i w ogóle. Um, robiłam też test jedzenia, ale test jedzenia macie na TikToku i na Shorts. A z rzeczy, które zjadłam albo zjem w najbliższym czasie i pewnie już ich nie zobaczycie, to pokażę wam teraz. Tego nie otworzyłam, a jestem tego mega ciekawa. Ale tu zrobimy sobie test w Polsce. I to jest takie fajne picie i ja już wypiłam. Sour Patch Kids i Doritosy. Tutaj ogólnie wszystko z jedzenia jest tak tanie w porównaniu do Polski, naprawdę. Dobra, bo jakość jest mega słaba i ja też mówię mega cicho. Zrobię wam update w Polsce. No co, misiaki, teraz oficjalnie do zobaczenia w Polsce. Lecę się do końca pakować i wyjeżdżamy. <laughs> Misiaki, udało się! Jestem w Polsce, jestem w swoim pokoju i robię wam szybkie podsumowanie wszystkich rzeczy, które kupiłam. Haul zakupowy, dosłownie za dziesięć minut mam tramwaj na trening, także to będzie szybki haul zakupowy. Ogólnie co do mojego powrotu, wszystko zgodnie z planem, wszystko się udało, wszystko na spokojnie, na luzie ogarnięte. Wróciłam do domu koło godziny dwunastej, także miałam dzisiaj taki, wiecie, self-care day, everything shower, zrobiłam sobie wysokobiałkowy y, obiad, bo tego mi bardzo brakowało. Rozpakowałam się, posprzątałam, ponadrabiałam lekcje, także już z wszystkim jestem na czysto. Jeszcze dzisiaj czeka mnie trening, także nie chcę już go omijać, więc lecę na trening, ale chciałam wam jeszcze dzisiaj pokazać wszystkie rzeczy, także naprawdę to będzie w przyspieszonym tempie, bo y, tramwaj jest za dziewięć minut, także nawet nie wiem, od czego wam zacząć. Dobra, y, zacznę wam od rzeczy dla ludzi. Dla ludzi mamy trzy kieliszki. Postanowiłam, że wszyscy będą mieli matching. Wszystkich mega lubię, którym kupuję, więc e, wszyscy niech mają takie same, bo te mi się najbardziej podobały i nie mogłabym zdecydować, która osoba dostanie ten, który mi się najbardziej podoba. Także szybko wam pokażę, e, pokażę wam jeden, no bo wszystkie są takie same. Prezentuje się tak, um, Wszystkie te osoby mniej więcej lubią, wydaje mi się, kolor niebieski, plus jakby inne były po prostu przezroczyste, więc to jest pierwsza rzecz. Z jedzenia mamy takie freeze-dried, um, nie wiem, jak to się nazywa, cukierki, żelki, to były żelki, ale teraz już chyba nie są. Y, Jestem mega ciekawa, jak to będzie smakować. Zawsze widziałam to na TikToku, także na pewno sobie przetestujemy, ale już nie dzisiaj. I kupiłam dziesięć paczek Sour Patch, bo są tam z dwa razy tańsze niż w Polsce, także mamy dużo, dużo żelków. Ja je uwielbiam, a w Polsce są drogie, także trzeba było zrobić zapasy. Z takich fajnych prezentów z hotelu mamy piórko, które już Wam pokazywałam. Mamy słomkę od kawy mrożonej, bo mega mi się podobała, więc sobie jedną wzięłam, bo takie dostawaliśmy codziennie i taka, taka mała pamiątka. Ja uwielbiam takie pamiątki. Mamy karty do ręczników hotelowych, bo dostaliśmy za dużo i ja po prostu uwielbiam takie małe rzeczy, które są typowo pamiątkami. Że wiecie, że po prostu patrzycie na to i z czymś wam się kojarzy i to właśnie nie jest coś takiego kupionego, tylko coś, co coś znaczy. Tak jak to piórko bardzo dużo znaczy, dlatego że ja dostałam. Tak samo wzięłam, mamy kartę, okej? No i oczywiście y, bilety lotnicze. Zawsze jak lecimy all inclusive, to się dostaje takie małe bilety, także ja sobie je zbieram, mam już ich kilka. I postanowiłam też, tego zazwyczaj nie robię, ale sobie zostawić te naklejki od bagaży, także ja wszystkie sobie przykleiłam na kartkę po prostu, żeby mieć je w jednym miejscu. I nie wiem, ja lubię zbierać takie małe rzeczy, okej? Zakupów też w ogóle zatrzymałam wszystkie siateczki, bo też takie mega ładne dostałam, więc sobie pozatrzymywałam. Jedną dostałam w ogóle I love Istanbul. Nie wiem, nie wiem, skąd to się wzięło, nie byłam w Istambule, ale spoko. Z ubrań kupiłam y, strój Victoria's Secret, ale go wam nie pokażę, bo go nie mam. Oczywiście nie oryginalny, tylko turecki, ale mi się podoba ich jakość, podoba mi się, jak na mnie wyglądają, więc po prostu jak jestem w Turcji, to je kupuję. Oprócz tego, I know, że to próby, ale wzięłam sobie dwie paczki. Oczywiście standard. Um, zawsze, zawsze. To są takie moje stałe zakupy. Ostatnio jak byłam w Turcji, też kupowałam, także kupiłam te same rzeczy. A jeszcze kupiłam y, taką przypinkę do spodni, ale schowałam spodnie. Może wam wkleję, a jak nie, to taką po prostu breloczek z napisem I love y, Kusadasi. Nie wiem, jak to się czyta. Takie cute przypinki do kroksów. Zawsze chciałam mieć przypinki do kroksów, y, a były trzy za jedno euro, także wzięłam. To wszystko. Ja lecę na trening, bo mam za pięć minut, także mam nadzieję, że wam się podobał odcinek. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie polubienie, komentarz. Wszystko, wszystko, wszystko. Y, Jeśli macie jakieś uwagi, zażalenia, wszystko piszcie mi w komentarzach. Będę mega wdzięczna za subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby niczego nie przegapić. Pamiętajcie, że mamy stałe godziny filmów w środę siedemnasta i sobotę jedenasta. Wpadajcie na TikToka, wpadajcie na Shorts i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!